Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie po długiej, długiej przerwie. Nie było mnie tutaj z Wami przez kilka miesięcy. No ale wiecie, jak to życie, różne się dzieją rzeczy. W międzyczasie założyłam sobie drugi kanał, <clears throat> Dorota Doris Ezoterycznie. Już wcześniej poznaliście mnie z tego, że zajmuję się astrologią i też kładę karty tarota. Czasami tutaj mówiłam Wam o tej astrologii, co się dzieje na niebie, ale w związku z tym, że to jest kanał zdrapkowy, postanowiłam założyć sobie drugi kanał, i na który Was serdecznie zapraszam. Dorota Doris Ezoterycznie. Adres do tego, link do tego kanału znajdziecie pod spodem tego filmu. Wszystkie osoby, które zasubskrybują, napiszą komentarz i dadzą lajka, i w komentarzu napiszą dopisek XYZ, czyli tak jak się nazywa ten mój kanał zdrapkowy, no to będzie dla nich wróżba gratis, albo odpowiem, albo rozłożę karty, albo zajrzę w wasz horoskop urodzeniowy i powiem Wam co nieco o Was. Oczywiście trzeba się do mnie odezwać na maila, który również będzie podany, który jest podany na tamtym kanale. Także serdecznie Was zachęcam i zapraszam. A dzisiaj będę drapać 3 zdrapki. Powiem Wam szczerze, że w ogóle się opuściłam w zdrapkach. Poza kanałem też nie drapałam, więc nawet nie wiem, jakie są na rynku. Poszłam do najmniejszego sklepu w Polsce, kupiłam 3, takie jakie mi Pan pokazał. Muszę sobie po prostu popatrzeć na te zdrapki, jakie w ogóle teraz są. Dla mnie druga pensja za 5 zł to nowość. Wow, zdrapki również nowość. I tutaj mam Crazy 777. No to mi się kojarzy, już nie pamiętam, jak tamta się nazywała, ale też z tymi siódemkami. Czyli ta jest troszeczkę taka bardziej kojarząca się, powiedziałabym. Dobrze, za wszystkie zdrapki zapłaciłam 25 zł. No i zacznę od tej drugiej pensji. I tutaj szukam takiej samej liczby lub worka. A tutaj się chyba troszeczkę...
Troszeczkę chyba to lata, ale szukamy siódemki, 36, 8 i 16. Jest 26, 33. Muszę wezmę tą. 27, 35, 34. Tu jest 9. O, jest wygrana. Druga wygrana. 31 i 28. Dobrze, sprawdzę jeszcze raz. 26 nie ma, 33 nie ma, 27, 35, 34, 9, 7 jest, 16 jest, 31 i 28. Dobrze, mam dwie wygrane. Później sobie zdrapię, jakie to są wygrane. Wow, zdrapka. Zobaczmy, jakie wow. Trochę mi się tutaj trzęsie. No niestety nie zrobię tego inaczej, bo mam przymocowany statyw do stołu. A jak drapię, to mi się trzęsie stół. Także przepraszam Was za te efekty, moi drodzy. Tutaj szukam 44, 16, 49, 17, 31 lub napisu wow. Tu jest 12, 34, 32, 26, I tu się nie chce zdrapać, czy tu już nie ma? Nie, jest. <gasps> Ojej, 33 chyba. O, tu nie chce się drapać. Nie no, strasznie się to trzęsie. 49 jest wygrana. Patrzcie tutaj. Tylko że to się fatalnie mi drapie. 48 nie ma, 56 nie ma, 54 nie ma i 35 nie ma. Tu już widać, że jest 20. Dobra, drapię dalej. 23, 58, 22, 37, 47, 14, 29, 52, 27 i tutaj nie wiem, ile jest. Ojejku, to może być 16. No to ładnie. No ładnie, ładnie. I teraz nie będę wiedzieć, dopiero jak pójdę do kolektury. Ale przepraszam Was, no niestety. Trzęsie się stół, drapak jest jaki jest, ale ważne, że są wygrane. <laughs> Dobra, ostatnia zdrapka. I tutaj szukam tradycyjnie siódemeczki. O, tu się lepiej drapie.
O, jest siódemka. Jejku, wiecie co, ale szczęśliwy traf, bo no taka długa <laughs> przerwa i wszystkie zdrapki, słuchajcie, trafione. To jest dobry początek, dobry początek. <laughs> Bardzo dobry początek. Ok, no i od razu sobie tutaj zdrapię wygraną. Tu mam dwie dyszki. Dwie dyszki, kochani. Ciekawa jestem w tej wow. Co tutaj się kryje? Może to być 16. Dobra, ale gdzie tu była ta wygrana? 40. O, aha, tu była dwie dychy, dobra. Pewnie tutaj odgadną te M. Niektórzy z Was znają pewnie. A nie będę szukać. Ważne, że jest wygrana, czyli jest 20 zł, a może 30, trudno powiedzieć, bo jest i tutaj, i taka, i taka. No cóż, kochani, tak to bywa. <laughs> Tak to bywa. Tutaj były dwie. Siódemka. 5 i dobra. Czyli tak, tutaj jest 20 zł. No weźmy, że tu jest 20, no. Jak będzie więcej, to się ucieszę. Czyli tu mam 20, to jest 40. I tu jest dycha, to jest 50 zł. Z zdrapki zapłaciłam 25 zł, czyli jestem na ładnym plusiku. Bardzo się cieszę po takiej długiej przerwie. Życzę Wam, kochani, <laughs> oczywiście takich wygranych. Przepraszam Was za ten draping, że tak się wszystko trzęsło i ten drapak mój jest jednak Niefortunny za te efekty specjalne, <laughs> ale drapik szczęśliwy. Jeszcze raz Was serdecznie zapraszam na mój nowy kanał Dorota Dorys Ezoterycznie. Tak jak powiedziałam, wszystkie osoby, które zasubskrybują ten kanał i napiszą komentarz z dopiskiem XYZ, postawię im karty lub zajrzę w ich horoskop urodzeniowy. Wystarczy do mnie napisać na maila, który będzie podany pod filmem. Kochani, życzę Wam dużych wygranych. Mam dobre rozpoczęcie tygodnia i fajna wygrana po długiej przerwie. Wam również takich życzę. Serdecznie Was pozdrawiam i do następnego razu. Trzymajcie się. Pozdrawiam Was. Pa!